Szukajcie Pana i Jego mocy. Szukajcie zawsze Jego oblicza. Psalm 105, 4 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Gdy nie daję ci żadnych konkretnych wskazówek, zostań tam, gdzie jesteś. Skup się na swoich codziennych zadaniach ze świadomością, że jestem przy tobie nieustannie obecny. Gdy działasz z myślą o mnie, opromienia cię radość płynąca z mojej obecności. W ten sposób zapraszasz mnie do każdej sfery swojego życia. Gdy współpracujesz ze mną we wszystkim, moje życie łączy się z Twoim. Jest to sekret nie tylko radosnej, ale też zwycięskiej egzystencji. Stworzyłem Cię z myślą, byś polegał na mnie w każdej chwili, świadom, że beze mnie nic nie możesz uczynić. Bądź wdzięczny za ciche dni, gdy zdaje ci się, że nic wielkiego się nie dzieje. Nie czuj się znudzony tym, że nic się nie dzieje. Wykorzystaj czas rutyny na szukanie mojego oblicza. Ta transakcja, choć niewidoczna, ma ogromne znaczenie w duchowym królestwie. A oprócz tego zsyłam Ci wiele błogosławieństw, gdy z ufnością przemierzasz ze mną korytarze codzienności.